Zobaczcie, jaki piękny zachód słońca. Pokój, dobro, to właśnie w Ugandzie mamy takie piękne zachody słońca. A dzisiaj chcę postawić wam pytanie, czy jest jakaś historia, która łączy nasze narody, polski i ugandyjski? Czy Polacy przybyli wraz z misjonarzami tutaj, czy byli wcześniej? Oczywiście, że byli wcześniej, jakieś 80 lat temu. I chcę was zaprosić do pięknego dokumentu, który mówi o miejscu, w którym byli nasi rodacy właśnie w 40. latach w tamtym wieku. O miejscu, gdzie zostały jakieś pozostałości po naszych rodakach, którzy się właśnie tutaj osiedlili. Byli to Sybiracy, którzy wracali właśnie z Syberii i szli i wracali jako pielgrzymi nadziei, można powiedzieć, wracali do Polski. I niektórzy z nich no, akurat tam nie dotarli. Natomiast to jest piękna historia o tym, że Polacy byli tutaj. Chcę was zaprosić do tego dokumentu na już dzisiaj o 20:45 na naszym kanale. Link jest pod spodem w komentarzu, także śmiało znajdziecie. Co robić w taki lutowy, zimny wieczór, jak nie pooglądać coś ciekawego o Afryce. Także serdecznie was zapraszam do tego filmu dokumentalnego. Życzę wam dobrego odbioru i do zobaczenia.